Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. E, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony ponownie kolejnej paczce z BeGlossy. I tak jak to było w poprzednich razach, oczywiście są to paczki z kosmetykami, także jest to już czwarty odcinek z tej serii, ale też piąte pudełko. E, dzisiaj otrzymałam tę paczkę, także otwieram ją razem z Wami. Również jestem ciekawa, co jest w środku. Powiem szczerze, że jest ona ciężkawa, także mogą być tam fajne kosmetyki, ale jeszcze się tym po prostu, powiedzmy, nie jaram, dlatego że ostatnio bardzo się zawiodłam na kosmetykach, które znajdowały się w środku. Co do ceny niestety nie były adekwatne, większość próbek. No ale oceńmy otwierając. Także zaczynamy. W środku jest pudełeczko, mam już tego typu pudełko, jeżeli chodzi o ten design, to oczywiście wrzucamy. Pudełko, tak jak mówiłam, ja takie zostawiam sobie do przechowywania, ale powiem szczerze, że widzę, że to jest tutaj uszkodzone, także niezbyt się nada na półkę, no bo jak to będzie wyglądać. E, czy gdzieś jeszcze? No tak, tutaj jest pogięte, tutaj jest ubrudzone, także jeżeli chodzi o to pudełko, no to niezbyt się gdzieś tam nadaje do eksponowania, ponieważ jest w złym stanie. Powiem szczerze, że jestem troszeczkę zasmucona tym faktem, dlatego że firma nie dosyć, że ostatnio z tymi kosmetykami mnie nie zaskoczyła, to jeszcze teraz już po raz drugi, tak jak wiecie, dostaję uszkodzone lub brudne pudełko. No niezbyt to dobrze świadczy o firmie, ile jakkolwiek by to nie miało wyglądać, ile te kosmetyki miałyby nie kosztować. Zawsze powinno się dbać po prostu o swoją renomę. Także pudełko, akurat to kosztowało czterdzieści złotych, także tak jak mówię, jest troszkę ciężkie, więc mogą być tam jakieś fajne kosmetyki. No to cóż, zaczynajmy. Otwieram razem z Wami. Pudełeczko jak zwykle ma naklejeczkę i wstążeczkę, także wstążki, tak jak mówiłam, fajnie wykorzystać do pakowania jakichś prezentów. Bardzo fajna naklejeczka, serduszko. No i kochani, dadan. Co tutaj mamy w środku? No oczywiście kosmetyki, ale jakie? Maska wygładzająca na tkaninie So Cool Selfie Project. Z tego co kojarzę, to już w którymś pudełku mieliśmy tą maseczkę, także... Mm, ale okej. Produkt pełnowartościowy, no bo sami wiecie, że maseczki są pełnowartościowe, jednorazowe. Mamy krem do stóp, intensywnie nawilża i wygładza efekt młodej, satynowej skóry. Anti-aging, She Food, coś takiego, krem do stóp. Lubię kremy do stóp, także fajnie. Mamy tutaj hmm, krem pod prysznic masło Shea and Magnolia Roach Cavaliers, coś takiego. To jest raczej próbka, no na pewno próbka, ponieważ tak powinno wyglądać normalne opakowanie. I powiem szczerze, że byłam przekonana, że to będzie właśnie taka buteleczka, no ale mamy tutaj próbeczkę, także to nie jest produkt pełnowartościowy.
E, następnie mamy maskę do włosów Gliskura nawilżającą cztery w jednym. Produkt również pełnowartościowy. Dość duży nawet bym powiedziała. Tak, mamy tutaj Gliskura, mamy krem do stóp, mamy maseczkę. Mamy także, mm, słuchajcie, hmm, metaliczny błyszczyk do ust firmy Golden Rose w takim oto kolorze, też produkt pełnowartościowy. Aczkolwiek, tak jak wspominałam ostatnio, błyszczyków nie używam, no ale. I lakier do paznokci, paznokci, <laughs> przepraszam, Catrice Cosmetics w takim bordo kolorze. No jeżeli chodzi o lakier, jest on również pełnowartościowy, aczkolwiek, tak jak wiecie z moich odcinków, ja robię sobie hybrydę. Obecnie na paznokciach już mam obie ręce zrobione w razie co. Mam cat eye i oczywiście moja praca i styl życia nie pozwala mi na to, żeby mieć brzydkie, zaniedbane dłonie, a dłonie są jednak naszą wizytówką. Już wspominałam o tym we wcześniejszych odcinkach. W związku z tym nie mam czasu na malowanie codziennie paznokci, więc swoim sposobem, dobrze wiecie w jaki, bo był o tym odcinek, dbam o swoje paznokcie tak, żeby nie uszkadzać płytki, żeby one sobie naturalnie fajnie rosły, ładnie wyglądały, żeby po zdjęciu tej hybrydy były nadal w dobrej formie, więc raczej tego lakieru nie wykorzystam. Jeżeli chodzi o błyszczyk, to kompletnie nie mam pojęcia, czy będę go wykorzystywać. No maseczka zawsze się, jaka by nie była, przyda. Żel do kąpieli za bardzo tam nie będziemy z nim szaleć, bo może raz się w nim umyjemy. Jeżeli chodzi o krem do stóp, to fajnie, bo nie ukrywam, że moje się kończą, także z tej serii jeszcze nie miałam, chętnie skorzystam e, i wykorzystam. No i maseczka do włosów, e, tak jak wiecie z moich odcinków, mam ostatnio problemy z włosami, także jakiekolwiek by nie były maski i kuracje, ja bardzo chętnie po prostu tutaj jakimiś wszelkimi sposobami będę chciała dbać o swoje włosy. Kochani, no i w opakowaniu na koniec zostało nam pełno ścinek, nic już tu więcej nie ma e, i oczywiście troszkę bałaganu. Także możecie ocenić, czy to pudełko Wam się podobało. Tak jak wspomniałam, kosztowało czterdzieści złotych. No jeżeli czterdzieści złotych, to może nie ma jakiejś wielkiej tragedii, ale no tradycyjna cena tego pudełka była sześćdziesiąt dziewięć. Gdybym rzeczywiście kupiła go za sześćdziesiąt dziewięć złotych, nie byłabym zbytnio zadowolona, ponieważ to pudełko zbytnio nie zaskoczyło mnie jakoś mega fajnie. Także jak już pokazała firma w swoich pudełkach, nie zawsze dba o klienta, jeżeli chodzi o te pudełka. Jeżeli chodzi o kosmetyki, no to są różnie, trochę pełnowartościowych, trochę e, jakichś tam próbeczek. E, Kosmetyki raczej są dobrej jakości, natomiast e, różnie to z tymi pudełkami. Raz są fajne pudełka, raz troszkę gorsze. No jak to w życiu zresztą. Także kochani, jeżeli przetestowaliście któryś z tych produktów, chcielibyście się podzielić swoją opinią, albo również zamawiacie tego typu pudełka, no to dajcie znać. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czy zamówię kolejne pudełko, to się jeszcze okaże. Może skuszą mnie jakąś fajną promocją i zawartością pudełka. Póki co przekroczyłam limit w tamtym miesiącu, także czerwiec robię sobie wolny od zamówień. Mam nadzieję.
Trzymajcie się, hej, hej!